Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do filmu pod tytułem Co takiego wyjątkowego ma w sobie gra Call of Duty. Moi drodzy, pierwsza cecha, która czyni tę grę wyjątkową, to sposób przedstawienia wojennych batalii. Do czego tutaj piję? Według mnie Call of Duty jako pierwsza pokazała pola bitew drugiej wojny światowej na tak dużą skalę. Oczywiście można powiedzieć, że gry takie jak Medal of Honor z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przetarły ten szlak, jednak dopiero pierwszy C O D pokazał to z takim rozmachem i wyznaczył standardy na następne lata. Tutaj też można jak na dłoni zauważyć, że twórcy inspirowali się takimi dziełami ze srebrnego ekranu jak O jeden most za daleko, Szeregowiec Ryan, Działa Nawarony czy Wróg u bram. Przecież oczyszczanie francuskich wiosek z nieprzyjaciół po wylądowaniu w Normandii, walki na przedmieściach Stalingradu w akompaniamencie potężnego bombardowania, czy wreszcie walki w budynku Reichstagu, to wszystko już widzieliśmy na filmach, ale nigdy jeszcze gra wideo nie oddała tego w tak realistyczny sposób. Rzecz jasna, dzisiaj to, co dzieje się na ekranie podczas grania, nie powoduje już opadu szczęki i efektu wow, ale uwierzcie mi, że w czasach premiery Call of Duty pozamiatał konkurencję swoim rozmachem. Kolejną cechą, która wyróżnia ten tytuł, to podział gry na trzy kampanie. I tutaj znowu można dojść do wniosku, że to już było, nie jest to niczym odkrywczym i wyjątkowym. Jednak w przypadku Call of Duty jest inaczej, ponieważ każda kampania, amerykańska, brytyjska i rosyjska, musiała dostać odpowiednią fabułę, postacie, bronie, mapy oraz miejsca bitew. Mówiąc krótko, każda z kampanii była na swój sposób wyjątkowa. Teraz można sobie wyobrazić, jak duży nakład pracy musiał być włożony w ten tytuł, jak długo musiano pracować nad modelami dzierżonych przez naszych bohaterów giwer, ile pracy musiało pochłonąć udźwiękowienie broni, otoczenia, pojazdów, oddanie niuansów czasu i miejsc bitew w różnych częściach Europy i tak dalej, i tak dalej. Zresztą nie można się dziwić, że ten projekt był tak ambitny, ponieważ za grę odpowiedzialna była doświadczona ekipa Infinity Ward. No i koniec końców cały ten trud i wytężona praca zaprocentowały, ponieważ pierwszy Call of Duty zebrał bardzo pozytywne noty wśród recenzentów i graczy. Najlepsze jednak jest to, że ta różnorodność jest skoncentrowana w stosunkowo krótkiej grze, co dobitnie świadczy o tym, że twórcy stawiali na jakość, a nie na ilość. I tutaj przychodzi mi do głowy taka smutna myśl, że czasy, kiedy twórcy naprawdę wkładali serce i zaangażowanie w swoje dzieła, już przeminęły i nie zanosi się na to, aby miało być lepiej.
Tym niemniej, pomimo upływu wielu, wielu lat od premiery, pierwszy C O D, w mojej opinii, nadal broni się różnorodnością swoich kampanii, co mocno świadczy o tym, jak ta gra jest wyjątkowa. Następna wyjątkowość tej gry to bardzo ciekawe urozmaicenie, jakby nie patrzeć, korytarzowej strzelanki z perspektywy pierwszej osoby osadzonej w realiach drugiej wojny światowej. Tak, Call of Duty jest strzelanką korytarzową, no i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. I wracając do tego, o czym już wcześniej wspomniałem, mimo iż w tak krótkiej grze mamy aż trzy kampanie, to wtórne chodzenie i strzelanie mogłoby po pewnym czasie po prostu znudzić gracza. Jednak Call of Duty pod względem urozmaicenia rozgrywki absolutnie nie zawodzi. Cała rozgrywka skonstruowana jest w następujący sposób. Mamy dwa, trzy etapy zwykłego strzelania i nagle twórcy wrzucają nas do auta, nawet niekoniecznie wojskowego, z którego musimy prowadzić ostrzał w stronę nieprzyjaciół. I okej, nadal jest to jazda po z góry określonych ścieżkach, jednak mimo to jest to świetne oderwanie gracza od monotonii strzelania na piechotę. I takich momentów w grze jest naprawdę sporo. Raz jedziemy zwykłą cywilną furą, raz siadamy na pace pojazdu transportowego strzelając z Panzerfausta, następnym razem strzelamy z działa przeciwpancernego do wrogich wozów bojowych i tak dalej, i tak dalej. Najlepsze jednak zostawiłem na koniec, czyli etapy, w których siedzimy za sterami czołgu i bierzemy udział w prawdziwej bitwie pancernej. Uwierzcie mi, że w tamtym czasie robiło to piorunujące wrażenie, ponieważ ciężko było zaznać podobnych doświadczeń w innych grach, a nawet jeśli była jakaś pierwszoosobowa strzelanka z takimi elementami, to robiła to w sposób zdecydowanie bardziej skromny i kameralny. Tak więc takie właśnie urozmaicenia w pierwszoosobowej strzelance sprawiły, że ten tytuł jest ponadczasowy. No i cóż, moi drodzy, tak to mniej więcej z mojej strony wygląda, tak według mnie prezentują się cechy, które czynią pierwszego koda grą wyjątkową i ponadczasową. I ogromnie jestem ciekaw, jakie według Was są cechy, które czynią ten tytuł ponadczasowym. Napiszcie koniecznie w komentarzach, ponieważ ogromnie jestem ciekaw Waszej opinii. No i cóż, moi drodzy, to w zasadzie tyle. Trzymajcie się i cześć!